Szczerze mówiąc, zastanawiałem się, czy robić dzisiejszy materiał, ponieważ gra, którą chcę wam pokazać, nie ma jak na razie za dużo kontentu. Ale już teraz zapowiada się dość ciekawie, ma pomysł na siebie, dlatego stwierdziłem, że dlaczego nie. Cześć i witam, ja jestem Widmowski i dzisiaj przedstawiam wam grę, która nazywa się Nightmare the Lunatic. Tytuł, który na parosklepie taguje się takimi hasłami jak akcja, roguelite, pixelowa grafika i bezlitosne. Kuźwa, to tak jak mój były szef. Ale w tym przypadku nie mam pojęcia, do czego się odnosi w tej grze. Cena to pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i szczerze mówiąc, no na ten moment nie za bardzo jest adekwatna do tego, co dostajemy. Jasne, gra zapowiada się bardzo dobrze, jednak jest to wczesny dostęp z bardzo małą ilością kontentu, o czym za chwilę się przekonacie. Dlatego tutaj już wasz wybór, czy chcecie wspierać twórcę od samego początku, czy też poczekać, aż gra sama w sobie będzie miała więcej treści i przekonać się dopiero wtedy, czy jest warta, czy będzie warta swojej ceny. Na ten moment również gra nie posiada języka polskiego, nie ma polskiej lokalizacji, dlatego tutaj też warto o tym pamiętać. No okej, ale teraz już przejdźmy do samego mięsa, czyli rozgrywki w Nightmare the Lunatic. W momencie, kiedy naciśniecie play, gra od razu wrzuca nas w samą rozgrywkę, gdzie przeskoczymy przez pierwsze platformy, przejdziemy pierwsze plansze, a poza tym poznamy podstawowy movement. To wszystko, aż napotkamy pierwszą tajemniczą postać, która będzie chciała nam mniej więcej opowiedzieć, gdzie się znajdujemy, co nas otacza i kim jesteśmy. Tam dowiemy się, że aktualnie przebywamy w swoim śnie, a wszystkie martwe ciała, które nas otaczają, podobne do nas, to my i nasze wcześniejsze próby ucieczki ze snu. To tak naprawdę będzie nasz główny motor do działania, motywacja naszego bohatera, czyli ucieczka ze snu. Skoro jesteśmy jeszcze przy naszym tajemniczym gościu, to on też nauczy nas nawigowania po ekwipunku, mapie, sprawdzania, jaką broń aktualnie dzierżymy i jakie ataki specjalne oraz efekty posiada. Ogólnie ten cały wstęp to jest prolog do tej szczątkowej fabuły oraz taki gruntowny samouczek do tego właśnie, jak operować naszą postacią, jak będziemy walczyć i czym są ataki specjalne oraz ataki wzmocnione. Na końcu prologu zostanie nam starcie z banalnym bossem, po czym trafimy do naszego lobby, do takiej naszej bazy, w której będziemy przygotowywać się do każdego podejścia, wyjścia ze snu. W samej bazie z drzewka w głównym holu będziemy wybierać trzy bronie na misję. Po lewej stronie znajdzie się pokój, w którym będziemy mogli zakupić nowe umiejętności, perki, tutaj nazywane totemami, a pod spodem będzie pokój do treningu. Przy wyjściu z bazy na misję będziemy mieli jeszcze wybór poziomu trudności, będzie tam normalny oraz łatwy, gdzie łatwy osłabi ataki przeciwników oraz zwiększy regenerację naszego zdrowia. Ogólnie ja nie przepadam za takimi rozwiązaniami, wolałbym, żeby był tryb normalny i ewentualnie na przykład zwiększone poziomy trudności, ale w nagrodę otrzymujemy więcej dropu. Stop kazualizacji gier! Kiedy zaczniemy przechodzenie gry właściwej, no to tutaj po prostu będziemy musieli przedrzeć się przez mapę, aby dojść do bossa, ostatniego bossa danej planszy, Zabić go i przechodzić tak dalej. Sama mapa będzie podzielona na kafelki i każdy kafelek może mieć w sobie zupełnie coś innego. W jednym będą po prostu przeciwnicy, w drugim znajdziemy na przykład wyzwanie zręcznościowe, po którym dostaniemy nagrodę, jeszcze inne będzie miało w sobie skrzynkę z nagrodą, a poza tym możemy też znaleźć sklep, w którym uzupełnimy zapasy, kupimy nowe perki lub uzupełnimy zdrowie. Będąc jeszcze przy mapie, warto tu nadmienić, że nie można ją tak po prostu zraszować. Na przykład przechodzicie już któryś raz i chcecie po prostu zraszować do bossa. Tutaj, jeśli traficie na pokój, w którym są przeciwnicy, no to najpierw musicie zabić, wyczyścić cały pokój, aby przejść dalej. Walki z bossami, jak na razie nie ma ich wiele, ale są przyjemne. To znaczy są czytelne, nie są może jakoś przesadnie trudne, ale dają frajdę i satysfakcję. I jak na roguelike'i przystało, w momencie kiedy polegniecie, wracacie do bazy i na nowo przygotowujecie się do mapy, która zostanie ponownie wygenerowana. Teraz przejdźmy do walki, sposobie poruszania się i tym, czym właściwie Nightmare the Lunatic się wyróżnia. I będzie to zmiana broni. Na każdą misję możemy wziąć trzy bronie z bazy. Każda z nich posiada atak specjalny, atak przeładowany oraz tak zwany swap buff, co oznacza, że w momencie kiedy trzymamy konkretną broń i przerzucimy się na inną, to otrzymujemy buff z poprzedniej broni na nową, którą dzierżymy. Żeby sobie to zwizualizować, wyobraźcie sobie, że trzymacie miecz i przerzucacie się na łuk. W ten sposób otrzymujecie wzmocnienie prędkości ataku na sześć sekund, bo taki jest właśnie swap buff miecza. I w ten oto sposób właśnie będziemy mogli przerzucać się pomiędzy trzema broniami i każda z nich będzie nakładać na nas specjalne efekty. Efekty się na siebie stakują, także tu możemy naprawdę dużo pokombinować z bronią i efektami, jakie chcemy uzyskać. Ograniczać nas tylko będą cztery gemy, które będą widoczne na dole pod bronią, którą aktualnie dzierżymy, sygnalizują nam, ile jeszcze razy możemy zesłapować broń. Jeden taki gem ładuje się dziesięć sekund. Poza atakami będziemy mogli również przystąpić do postawy obrony, która zablokuje połowę obrażeń wroga oraz sparować ataki przeciwnika. Parowanie jest wysoko nagradzane, ponieważ wróg, który walczy w zwarciu, zostanie ogłuszony, a strzały, które do nas lecą, zostaną odbite w stronę wroga. Gdyby tego było mało, skuteczne parowanie naładuje delikatnie nasze paski ataków specjalnych oraz otrzymamy jeden gem zmiany broni. Od samego początku gry nasza postać od razu może wykonywać podwójne skoki, daszować i przyczepiać się do ściany. Warto z tego wszystkiego od razu korzystać, ponieważ pomoże nam to w przejściu i w pokonywaniu bossów. Myślę, że warto tu jeszcze omówić, czym jest ekwipunek i czym będzie się wyróżniać nasza postać przy każdym podejściu do gry. Tak jak już wiemy, przede wszystkim mamy do dyspozycji trzy bronie. Bronie będziemy też odblokowywać, pokonując kolejnych bossów. Także takim pierwszym zestawem broni jest miecz, łuk oraz młot. Ale już po pokonaniu pierwszego bossa z prologu otrzymamy naszą nową broń, jaką będzie rewolwer. Dalej to, co będziemy zbierać podczas przechodzenia gry, będą totemy aktywne oraz pasywne. Totem aktywny to nic innego jak specjalna dodatkowa umiejętność, jak na przykład to, że będziemy mogli rzucić granatem odłamkowym. A totemy pasywne będą na nas nakładać przeróżne efekty, od silniejszych ataków, aż po na przykład szybowanie podczas spadania. Pasywne totemy podzielone są też na kategorie, które zwiększają naszą siłę ataku i zdrowie. Ostatnią rzeczą, jaką będziemy podnosić na mapie, to tak zwane Trace of Nightmare. Są to dużo silniejsze efekty, które na nas zostaną nałożone, jak na przykład sto procent większa regeneracja zdrowia, kosztem tego, że gra zaczyna się robić trudniejsza. Za pierwszym razem przeciwnicy staną się silniejsi, za drugim bossowie i tak dalej. Na koniec po śmierci otrzymamy jeszcze specjalną walutę, która nazywa się Dream Shards. Tą walutą będziemy kupować nowe umiejętności, nowe totemy, które będziemy mogli znaleźć na mapie. I tak naprawdę na ten moment to wszystko. Jak do tej pory do dyspozycji mamy prolog z końcowym bossem oraz dwie dość krótkie mapy składające się z kilkunastu kafelków, które kończą się również walką z bossem. Trzy podstawowe bronie oraz trzy bronie, które otrzymujemy po pokonaniu bossa, co łącznie daje nam około jakiejś półtorej godziny zabawy, w zależności oczywiście od tego, jak wam pójdzie. Sam czas rozgrywki możecie sobie już teraz troszeczkę bardziej przedłużyć, zbierając Dream Shardsy i kupując wszystkie dostępne totemy w bazie. Jedyny bug, jaki spotkałem do tej pory, to kursor, który nie chciał zniknąć i cały czas był widoczny na środku ekranu. Jednak jak na razie stało mi się to tylko raz i to gdzieś pod koniec zabawy z grą. Podsumowując, mimo wszystko, że na razie gra jest uboga, to widzę tu potencjał na bardzo przyzwoitego roguelike'a. Teraz tak naprawdę wszystko zależy od tego, co będzie dodawane i w jakim odstępie czasowym. Czy będziemy musieli długo czekać, czy patche, aktualizacje będą w miarę często. Niestety nie mogłem znaleźć żadnej roadmapy, ani planów a propos tego, co chcieliby twórcy wprowadzić w najbliższym czasie, dlatego tutaj niestety spory minus. I to tyle, jeśli chodzi o Nightmare of the Lunatic. Ja idę ogrywać inne tytuły, także idę ratować nikim świat. A tutaj wam bardzo dziękuję za oglądanie i na razie.